Cześć, witam was bardzo serdecznie. Już nie pamiętam, kiedy ostatni raz coś zobaczyłem w internecie, co wywołało we mnie nawet nie tyle złość, ale po prostu smutek i takie przygnębienie. Zaraz wam pokażę fragment rozprawy, gdzie sześćdziesięciosiedmioletnia schorowana już, no starsza pani Izabela musiała się ścierać z gwiazdą pana Jerzego Owsiaka. Powiem tak, jak, jak ja to oglądałem, to może się nie rozpłakałem, bo aż taki nie jestem. Ale pomyślałem sobie, co by było, gdyby na miejscu pani Izabeli była na przykład moja mama albo wasza mama. Coś przerażającego. Coś naprawdę podłego. Najczęściej jest tak, że ludzie, którzy gdzieś tam komuś pomagają, bo pan Jerzy Owsiak jest podobno znany z tego, że pomaga schorowanym, pomaga szpitalom, to oni są najczęściej ludźmi, którzy naprawdę mają dobre serce i pałają taką dobrocią do drugiego człowieka. Natomiast tutaj po obejrzeniu tego ja się zastanawiam, jak to możliwe, żeby ktoś o takim braku empatii do starszej już pani był z drugiej strony takim dobrym człowiekiem. To nie idzie w parze. Serio, to nie idzie w parze. I po obejrzeniu tego, tego fragmentu pogratulowałem sobie, naprawdę przyznaję się, nigdy w moim życiu nie dałem ani złotówki. Ani złotówki. Nie żałuję. Jeśli ktoś dał, okej, wasze pieniądze, natomiast ja nie dałem i chyba dobrze na tym wyszedłem, bo w ogóle samo to, że doczekaliśmy takich czasów, że ktoś zbiera na jakiś sprzęt, przecież to państwo musi zagwarantować sprzęt, państwo, służba zdrowia. Wy macie tyle kasy, trwonicie, wysyłacie innym państwom, a nie macie na zakup sprzętu, tylko owsiakiem musicie się posiłkować. To jest po prostu chore. Moi drodzy, chciałbym, żebyśmy sobie zobaczyli teraz, to znaczy ja już to widziałem, wy z pewnością też, ale zobaczcie to jeszcze raz. To jest po prostu przykre, serio, to jest przykre. Takie coś nie powinno mieć nigdy miejsca. W ogóle sama ta sytuacja, że to jest na wokandzie, że o tym jest tak głośno, tylko dlatego, że pani starsza coś w geście jakiejś takiej przygnębiającej sytuacji coś napisała, że o tym jest głośno, to już jest nienormalne. Samo to już świadczy o tym, że dożyliśmy dziwnych czasów.
Proszę to zrobić teraz przed Wysokim Sądem. Proszę powiedzieć, przepraszam panie Jurku Owsiaku za to, co napisałam, tak nie myślałam. Uznam to za przeprosiny i nie będziemy się boksowali dalej, bo nie mam na to najmniejszej ochoty. Proszę w to nie wciągać mediów, o których tutaj pani mówi, których ja nie oglądam, bo ja się ich boję po prostu. To te media spowodowały, że ludzie się podkręcili i pani też, wysyłając takie oskarżenia w stronę mojej osoby. Pani to zrobi teraz?
Zrobię, bo ja nie miałam nic.
Proszę, niech Wysoki Sąd wyproceduje to tak, żebyśmy to wszystko usłyszeli.
Przepraszam pana Owsiaka, przepraszam pana Owsiaka, przepraszam jego rodzinę.
Jeżeli to będzie miało moc taką, że ta sprawa się zakończy, to chętnie jest tak, że z tego miejsca wyjdę, żeby dalej nie bić piany w tej sprawie.
Przepraszam pana Owsiaka, przepraszam jego rodzinę, ale nie groziłam mu. Napisałam to w stresie. Ale także proszę, żeby pan przeprosił mnie za to, że na moim Facebooku, pana Billboardzie był napis, że Zwyciężymy sepsę. Ja, że choruję na raka, ale nie.
Pani, niech pani nie wciąga w to sepsy. Proszę przeprosić za kłamstwa. Przepraszam za kłamstwa skierowane wobec pana i wobec pana najbliższych.
Ale ja nie kłamię.
Proszę panią, proszę w to nie wciągać sepsy.
Przepraszam.
Albo pani tak to powie, że pani przeprasza za kłamstwa, które pani napisała w tym tekście.
Przepraszam.
I proszę się już nie odnosić do żadnych innych plakatów, bo dla tej sepsy zrobiliśmy bardzo dużo. Jeżeli pani, nie życzę pani tego, jeżeli pani się znajdzie na oddziale pulmonologicznym, jakimkolwiek, to niech pani mi wierzy, że będzie pani, panią będzie ratował sprzęt z naszym serduszkiem. Proszę przeprosić za tekst. Może Wysoki Sąd przeczyta ten tekst i pani przeczyta ten tekst i powie, przepraszam, to jest nieprawda, co w tym tekście napisałem.
Ja, proszę pana, chorowałam na raka i nie widziałam żadnego sprzętu z serduszkiem w Bydgoszczy.
Dziękuję bardzo.
Ja jestem po raku, ja, ja jestem po raku z przerzutem.
Nie uznaję przeprosin. Proszę tego nie ciągnąć dalej. Uznaję, że pani kierowała wobec mnie groźby karalne. Sprzęt z sepsą jest we wszystkich szpitalach, oddziałach, które y, walczą z sepsą.
Proszę pana, ja mam sześćdziesiąt,
Zapewniam panią, jeżeli pani w to nie wierzy, kolejne pani myślenie o mnie.
ja mam sześćdziesiąt siedem lat.
Proszę pani, w momencie, dobrze.
Dziękuję bardzo.
Coś są?
Wycofuję swoją ofertę przeprosin.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania do, do świadka?
Ja nie mam.
Nie ma. E, Świadkowi bardzo dziękuję. Dziękuję za przybycie. To wszystko, tak? Dziękuję bardzo.
To nie była normalna, zwykła, zwyczajna prośba o to, żeby ktoś przeprosił. To było ordynarne, takie wręcz przygnębiające, przerażające, porażające żądanie, żeby ktoś przeprosił. Ordynarne żądanie, żeby ktoś przeprosił. Po czym ta pani przeprosiła, ale jemu się nie spodobało to, że pani też miała coś do powiedzenia, więc chciał wymóc, żeby mimo wszystko przeprosiła. I to, moi drodzy, wyglądało tak, że on żądał i on wymagał, żeby ta pani, będąca w sądzie, spełniała jego prośby. To jest niebywałe. Ja się zastanawiam, dlaczego, nie wiem, sędzia, który tam był, dlaczego tego nie przerwał, tej farsy. Przecież jak ja bym tam był i byłbym sędzią, to bym powiedział dosyć tego, dosyć tego, basta. Proszę pana, no jak się pan zachowuje. Moi drodzy, skoro ten człowiek jest tak ordynarny, jest tak po prostu niemiły, to aż strach pomyśleć, że ktoś taki jest tak uwielbiany. To jest coś dziwnego. Co najmniej dziwnego. I teraz, moi drodzy, popatrzmy na to od drugiej strony. Serio dożyliśmy już takich czasów, że to nie w Wielkiej Brytanii, że nie w Niemczech, czy też w Stanach, ale w Polsce faktycznie ludzie stają przed sądem tylko dlatego, że coś napisali w internecie. To jest dziwne. Tylko dlatego, że coś napisali w internecie, to starsza pani, która faktycznie przeprosiła. I teraz, moi drodzy, czy wyobrażacie sobie, czy to było realne, że ta pani spełni swoje treści? No raczej nie. Ta pani jest starszą osobą. To jest schorowana osoba. Jak ona tam mówiła, że chorowała na, na raka. To jest starsza osoba, ludzie. Gdybyśmy my mieli wszystkich tak ścigać, To takich rozpraw powinno być dziennie kilkaset tysięcy. Ja sam wielokrotnie otrzymywałem jakieś maile z gorszymi rzeczami. Nie możemy tak tego kontynuować. Nie możemy w ten sposób funkcjonować. Gdyby to jeszcze była jakaś młoda kobieta, czy jakiś facet, to może jest to jakieś realne, ale to jest starsza pani, no wystarczy posłuchać, ta pani jest po prostu bezbronna. Wydaje mi się, że ta pani by nawet muchy nie potrafiła skrzywdzić. Serio. Bądźmy poważni. Ja mam taką prośbę, że pan prezydent Karol Nawrocki, gdyby coś złego się działo tej pani, że się po prostu za nią wstawi. Panie Karolu, niech pan zrobi z tym porządek, bo tak być nie może. No nie może być tak, że starsza kobieta tak cierpi, że urządzają takie widowisko na naszych oczach. Naprawdę, mi się, przypomniały mi się fragmenty jakichś filmów historycznych, gdzie jakiś cesarz siedział na tronie i wykonywał bardzo paskudne gesty i rzeczy wobec swoich podwładnych. Tak być nie może. Powinien być zakaz czegoś takiego. To jest poniewieranie drugim człowiekiem na oczach innych ludzi, człowiekiem, który tak naprawdę nie zawinił. Według mnie, nie wiem, nie jestem specjalistą, ale chyba nie. Przecież przeprosiła. Użyła słowa przepraszam, po czym temu panu się to nie spodziewało i uwaga, on wycofał swoją propozycję. On miał propozycję. To skoro już raz powiedział tej propozycji, pani ją przyjęła, przeprosiła, ale wspomniała o, o czymś innym, że on też powinien się jakoś do tego ustosunkować, on powiedział, że nie i wycofał propozycję. No szczerze mówiąc, ja też nie widziałem żadnych serduszek w szpitalach. No mało bywałem i bywam w szpitalach, ale no osobiście nie widziałem. Ja nie kwestionuję, że ich tam nie ma. No ale skoro ta pani nie widziała i powiedziała to, że nie widziała, to co w tym złego? Oj, moi drodzy, bardzo, bardzo źle się dzieje. Bardzo źle się dzieje, naprawdę. Bardzo źle się zaczyna dziać i nikt się za tą panią nie wstawił. Tylko dlatego, że jest po drugiej stronie politycznej. Pamiętajmy o jednym, że to może dotknąć każdego z nas, to może dotknąć każdego z naszej rodziny. Nie możemy być obojętni wobec czegoś takiego, bo tutaj nie chodzi o politykę, nie chodzi o poglądy, o ideologię i tak dalej, i tak dalej, tylko chodzi o zwykłe podejście jednej osoby do drugiego człowieka na naszych oczach. I to taka indywidualność, ktoś taki, kto jest takim autorytetem, w taki sposób się zwraca do starszej, schorowanej osoby? Nie wiem jak wy, ale mi to przypominało trochę taki publiczny lincz. Tak w ogóle to kim jest pan Jerzy Owsiak? To jest jakiś, nie wiem, jakimś politykiem jest? Czy jest jakimś wyjątkowym Polakiem? No dla kogoś pewnie tak, no ale ogólnie to kim ten pan jest, żeby tak traktować drugiego człowieka? To jest pytanie. Może my o czymś nie wiemy, może jest kimś ważniejszym aniżeli nam się wydaje. Tak naprawdę to chciałbym tak z grubej rury pocisnąć, no ale wiecie jak jest, nie da się. Dlatego wspierajmy tę panią i tej pani podobnym i to co mówię, jeśli by coś się działo, jakieś wyroki, no to mam nadzieję, że pan Karol coś zrobi. No nie może być tak serio. Przecież samo patrzenie na tą panią, ta pani jest bezbronna. Zwykła starsza pani. Ach, moi drodzy, trzymajcie się bardzo cieplutko, uważajcie, co tam piszecie na internecie. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć, papa.